Ten film, kiedy pokazałam Wam na Instagramie, zrobił po prostu furorę. Wszyscy pytali się, jak zrobić taki piękny tynk, w jaki sposób przygotowałam drip, więc dzisiaj śpieszę z odpowiedzią. Przepis na drip znajdziecie już na kanale. Wystarczy wpisać sobie w wyszukiwarkę wszystkiego smacznego drip czekoladowy i na pewno Wam wyskoczy, a my dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem tynku na ganaszu czekoladowym i będzie on tutaj z użyciem czekolady mlecznej. Nie potrzebujemy żadnego barwnika, żeby uzyskać taki piękny kolor, no i dodatkowo fajny czekoladowy smak. Więc jeżeli nie wiecie, jak przygotować taki tynk, to oglądajcie do końca, a ja krok po kroku pokażę Wam, jak to zrobić. Zaczynamy od rozpuszczenia czekolady w śmietance. Ja tutaj akurat mam opcję w moim robocie, że mogę sobie wszystko podgrzewać indukcyjnie, ale jeżeli nie macie takiej możliwości, to zróbcie to w kąpieli wodnej. Do garnuszka wlewamy śmietankę, dodajemy czekoladę i całość mieszamy tak długo, aż całość nam się rozpuści i później będziemy do tego dodawać pozostałe składniki. Jeżeli zdarzy się, że Wasza masa będzie jeszcze zbyt gęsta po rozpuszczeniu, warto dodać jeszcze łyżkę lub dwie śmietanki. Ja tutaj używam śmietankę 30 i całość jeszcze przez chwilę mieszam, tak aby wszystko dobrze połączyło mi się w jednolitą masę, taką jaką widzicie teraz. Masło wyjęte z lodówki kroję sobie w mniejszą kostkę i dodaję do mojej masy czekoladowej. Tutaj już tego nie podgrzewam. Zaczynam wszystko miksować od najwolniejszych do takich dosyć wysokich obrotów, tak aby zrobiła mi się taka bardzo puszysta masa. Ona też troszeczkę pojaśnieje, stąd będzie też ten kolor. Jeżeli wolicie pracować na czekoladzie gorzkiej, to też możecie jej użyć, wtedy ten tynk będzie nieco ciemniejszy. Tutaj całość trwa kilka minut. Co jakiś czas wyłączam robot, wszystko zbieram ze ścianek tak, żeby dobrze mi się utarło. A kiedy tynk jest już dobrze ubity, zmieniam sobie końcówkę na taką ucierającą. I teraz jeszcze na chwilkę włączam podgrzewanie misy do około 30 stopni, tak żeby ten tynk zrobił się taki bardzo kremowy, delikatnie lejący, żeby przyjemnie mi się nim tynkowało, żeby był gładki. Tutaj już musicie tą konsystencję dopasować do siebie, bo wszystko zależy od tego, jaką konsystencją lubicie tynkować. Ja tutaj nakładam pierwszą warstwę okruszkową i możecie zobaczyć, że ten tynk bardzo łatwo rozprowadza się po torcie. Ja lubię pracować na takim luźnym tynku, ponieważ wtedy nie musimy go zużywać jakoś bardzo dużo, a on fajnie pokrywa nam cały tort i też mamy czas na to, żeby ładnie go wyrównać.
Kiedy pierwsza warstwa okruszkowa będzie już wygładzona, wkładam tort na około 15 minut do lodówki, tak żeby ten pierwszy tynk mi się ściął i później będę nakładać drugą, ostateczną warstwę, którą widzicie teraz. Jest to właśnie po około 15 minutach. Najpierw gładzę sobie górę, tutaj rozprowadzam ten tynk nadmiar na boki, wszystko wygładzam i tutaj bardzo łatwo mi się z nim pracuje, ponieważ dzięki temu, że on jest taki lejący, to cała praca trwa bardzo krótko. Ponieważ przygotowuję tutaj jeszcze drip, wtedy muszę zrobić też kancik, więc taki wygładzony tort wkładam do lodówki na około godzinę i po tym czasie będę wycinać sobie kancik z góry, tak żeby później łatwo wylewało mi się ten drip. Przygotowanie kanciku robię za pomocą małej szpachelki i tutaj też nie muszę się tak aż bardzo starać, żeby wszystko było idealnie gładkie. Chodzi o to, żeby później podczas wylewania dripu nie było jakichś górek i dołków. Tutaj też jeszcze troszeczkę wygładzam sobie, gdzieś tam od góry dokładam takiego świeżego tynku i robię w miarę płaską, prostą powierzchnię, tak żeby później dobrze mi się pracowało z resztą. Drip przygotowuję na mlecznej czekoladzie z dodatkiem śmietanki 30% i odrobiną żelatyny. Dokładne proporcje znajdziecie w filmie na temat dripu idealnego. Tutaj już go wylałam od środka i później rozprowadzałam szpatułką. A teraz przyszedł czas na dekorację. U mnie tym razem królowały borówki oraz słodycze i uważam, że całkiem fajnie to wyglądało. Na pewno będą też pytania o złote kuleczki, więc tutaj uprzedzę, że są to takie chrupiące czekoladowe kuleczki ze słodkiego bufetu. Kod rabatowy też znajdziecie w opisie pod filmem, tak jak informacje na temat wszystkich kodów rabatowych do innych sklepów. Jeżeli chcielibyście skorzystać, wszystko znajdziecie na Instagramie. A tutaj już możecie zobaczyć, jak wyglądały moje torciki z zewnątrz w wersji ostatecznej. Jeżeli podoba Wam się taki efekt i cały film Wam się spodobał, to oczywiście kliknijcie łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami, ponieważ jeszcze dużo przepisów czeka na swoją publikację, ale też dużo filmów znajdziecie już na playliście torty. Wszystkie filmy są posegregowane na różnych playlistach, warto korzystać też z wyszukiwarki, to tak dla przypomnienia. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję, życzę wszystkiego smacznego i do zobaczenia w kolejnych filmach.